Bardzo dużo mówi się o tym, że jesienne targi samochodowe i generalnie targi samochodowe powoli odchodzą w przeszłość. Na targach we Frankfurcie widać to szczególnie mocno. Spójrzcie na to, co się dzieje tutaj. Jest ogromna, pusta przestrzeń. Jesteśmy w tej chwili w hali, w której wystawia się tylko grupa Volkswagena. No ale wciąż jest tutaj ogromna, ogromna pusta przestrzeń. Jest coraz mniej producentów na tych jesiennych targach. Nie pojawiła się cała grupa F C A, nawet mimo obecności Lamborghini, o którym Wam opowiem wkrótce w tym vlogu. Nie pojawiło się tu Ferrari, a mogłoby się wydawać, że skoro jest Lamborghini, to ich główny rywal też się powinien tutaj zjawić. No cóż, widać, czasy się zmieniają i być może targi też w jakiś sposób powinny się zmienić.